Cisza w jadalni Krystyny i Henryka była ciężka i wymowna, przerywana jedynie miarowym stukaniem srebrnych sztućców o porcelanowe talerze. Elare czuła na sobie spojrzenia teściów, badawcze i chłodne jak styczniowy poranek. Od 5 lat, odkąd poślubiła Marka, każda niedzielna kolacja wyglądała tak samo. Była to próba, egzamin, z którego nigdy nie mogła wyjść zwycięsko. Starała się być niewidzialna, wtapiać się w tło eleganckiego, ale bezdusznego wnętrza, które krzyczało o statusie i pieniądzach, jakich ona rzekomo nie miała. Marek, jej mąż, siedział obok niej, ale równie dobrze mógłby być na innym kontynencie. Jego uwaga skupiała się na ojcu, na każdym jego słowie dotyczącym rodzinnej firmy budowlanej. Elare była tylko dodatkiem, cichą żoną, którą sprowadził do ich świata, ale której nigdy w pełni nie zaakceptowali. Uważali ją za mezalians, prostą dziewczynę znikąd, która miała szczęście, że ich syn zwrócił na nią uwagę. Nie wiedzieli, jak bardzo się mylili, a Elare nigdy nie czuła potrzeby, by ich z tego błędu wyprowadzać. Miłość do Marka miała być wystarczająca. Wierzyła w to naiwnie przez długi czas. Tego wieczoru atmosfera była jednak gęstsza niż zwykle. Krystyna, matka Marka, odstawiła swój kieliszek z winem z przesadną precyzją. Jej idealnie umalowane usta wykrzywiły się w czymś, co miało uchodzić za uśmiech, ale w jej oczach czaiła się pogarda. Musimy porozmawiać o przyszłości firmy, Marku. Twój ojciec nie będzie wiecznie pracował. Potrzebujesz u swego boku kobiety, która rozumie nasz świat. Kogoś, kto potrafi bywać na salonach, a nie tylko zajmować się ogródkiem. Elare poczuła ukłucie w sercu. Jej mały ogródek był jej jedyną ucieczką, miejscem, gdzie mogła być sobą. Każde słowo Krystyny było precyzyjnie wymierzonym ciosem. Spojrzała na Marka, szukając wsparcia, ale on unikał jej wzroku, wpatrzony w swój talerz. W tym momencie zrozumiała. To nie była tylko kolejna złośliwość teściowej. To był początek końca. Po powrocie do domu milczenie między nimi było absorbujące. Elare czekała, aż Marek coś powie, aż zaprzeczy, aż stanie w jej obronie, tak jak obiecywał, gdy się pobierali. Ale on tylko zdjął marynarkę i rzucił ją niedbale na fotel. Moi rodzice mają rację, Elaro. Nie pasujesz tutaj. Próbowałem, naprawdę próbowałem, ale to się nie uda. Chcę rozwodu. Słowa te uderzyły ją z siłą fizycznego ciosu. Straciła oddech, a pokój zaczął wirować. 5 lat jej życia, jej miłości, jej poświęceń, wszystko zostało skreślone jednym, zimnym zdaniem. Nie było w nim żalu, tylko zmęczenie i rezygnacja. Następne dni zamieniły się w koszmar. Marek wyprowadził się niemal natychmiast, zostawiając ją samą w domu, który kiedyś nazywali swoim gniazdem. Wkrótce potem pojawił się jego prawnik z propozycją ugody.
Była to oferta tak upokarzająca, że Elare na początku myślała, że to jakiś okrutny żart. Niewielka suma pieniędzy, wystarczająca na kilka miesięcy skromnego życia, w zamian za zrzeczenie się wszelkich praw do majątku i natychmiastowe opuszczenie domu. Kiedy odmówiła, machina ruszyła. Teściowie, którzy do tej pory ograniczali się do pasywnej agresji, przeszli do otwartego ataku. Krystyna dzwoniła do ich wspólnych znajomych, opowiadając zmyślone historie o tym, jak Elare była leniwa, jak próbowała wyłudzić od nich pieniądze, jak nigdy tak naprawdę nie kochała Marka, a jedynie polowała na jego majątek. Każde kłamstwo było jak kolec wbijany w jej serce. Czuła się osaczona i bezbronna. Najgorszy był jednak Marek. Całkowicie poddał się woli rodziców. Podczas spotkania mediacyjnego siedział z kamienną twarzą, podczas gdy jego prawnik przedstawiał Elarę jako interesowną oszustkę. Patrzyła na mężczyznę, którego kochała, i nie poznawała go. Zniknął czuły, roześmiany chłopak, w którym się zakochała. Została tylko pusta skorupa, marionetka w rękach swoich chciwych rodziców. To ona nic nie wniosła do tego małżeństwa. Grzmiał Henryk podczas jednej z rozmów. Mieszkali w naszym domu, jeździli samochodem, który my kupiliśmy. Marek ciężko pracował w mojej firmie, a ona co robiła? Sadziła kwiatki. Powinna być wdzięczna za to, co jej oferujemy. Elare siedziała cicho, zaciskając dłonie na kolanach tak mocno, że paznokcie wbijały jej się w skórę. Każde słowo było upokorzeniem. Czuła, jak jej godność jest rozrywana na strzępy. Chciała krzyczeć, bronić się, ale głos uwiązł jej w gardle. Zawsze była cicha, unikała konfrontacji. Taka postawa, która kiedyś wydawała jej się siłą, teraz stała się jej największą słabością. Pewnego wieczoru, po kolejnym dniu pełnym oskarżeń i obelg, siedziała samotnie w pustym domu. Przeglądała stare zdjęcia, szukając śladów dawnego szczęścia. Znalazła fotografię z ich pierwszych wakacji. Byli tacy młodzi, tacy zakochani. Co się stało z tymi ludźmi? Co się stało z nią? Poczuła, że dłużej tego nie wytrzyma. Chciała po prostu zniknąć, poddać się, podpisać te upokarzające papiery i uciec jak najdalej. Ale wtedy coś w niej pękło. To nie była rezygnacja. To była iskra gniewu. Gniewu na Marka za jego tchórzostwo, na jego rodziców za ich okrucieństwo i na siebie za to, że pozwoliła im się tak traktować. Przez 5 lat ukrywała swoją prawdziwą tożsamość, bo chciała być kochana za to, kim jest, a nie za to, skąd pochodzi. Chciała prostego życia, zbudowanego na prawdziwym uczuciu. Teraz zrozumiała, że budowała zamek na piasku.
Jej miłość nie była odwzajemniona w sposób, na jaki zasługiwała. Była tylko wygodnym dodatkiem, który teraz, gdy przestał być potrzebny, można było wyrzucić jak zużytą rzecz. Sięgnęła po telefon. Jej palce drżały, gdy wybierała numer, którego nie używała od miesięcy. Numer, który łączył ją ze światem, od którego tak bardzo chciała uciec. Po kilku sygnałach odezwał się głęboki, spokojny głos. Halo? Elaro, kochanie? Wszystko w porządku? Na dźwięk głosu ojca tama, którą w sobie zbudowała, runęła. Zaczęła płakać, szlochając spazmatycznie, niezdolna wydusić z siebie słowa. On czekał cierpliwie po drugiej stronie, tak jak zawsze. Nie ponaglał, nie zadawał pytań. Po prostu był. Tato, wyszeptała w końcu. Potrzebuję pomocy. Już jadę. Będę rano. Nie martw się, córeczko. Wszystko naprawimy. Te proste słowa były jak balsam na jej zranioną duszę. Po raz pierwszy od wielu tygodni poczuła promyk nadziei. Wiedziała, że już nie jest sama. Następnego dnia rano przed domem zatrzymał się niepozorny, czarny sedan. Wysiadł z niego mężczyzna w średnim wieku, ubrany w prosty, ale doskonale skrojony garnitur. Julian Sterling nie wyglądał jak jeden z najbogatszych ludzi na świecie. Jego twarz była poorana zmarszczkami troski, a w oczach miał ciepło, które rezerwował tylko dla swojej jedynej córki. Gdy tylko Elare otworzyła drzwi, zamknął ją w mocnym uścisku. Trzymał ją tak przez długą chwilę, pozwalając jej poczuć się bezpiecznie. Opowiedz mi wszystko, powiedział cicho, prowadząc ją do salonu. Elare opowiedziała mu o wszystkim. O 5 latach subtelnych upokorzeń, o chłodzie teściów, o obojętności Marka, a w końcu o okrucieństwie rozwodu. Mówiła, a z każdym słowem czuła, jak ciężar spada jej z ramion. Julian słuchał w milczeniu, a jego twarz tężała z każdą minutą. Gdy skończyła, w jego oczach płonął zimny ogień. Nikt nie będzie tak traktował mojej córki, powiedział głosem, który nie znosił sprzeciwu. Głos, który zamykał wielomiliardowe transakcje i sprawiał, że prezesi największych korporacji drżeli. Zajmiemy się tym. Ale nie po cichu. Zrobimy to tak, żeby zapamiętali tę lekcję do końca życia. Kilka godzin później do Elary zadzwoniła kobieta, która przedstawiła się jako Amelia Wolska, jej nowa prawniczka. Jej głos był profesjonalny, ostry i pełen pewności siebie. Poinformowała Elarę, że od tej pory przejmuje wszystkie kontakty z prawnikiem Marka i poprosiła o przesłanie wszystkich dokumentów. Następne spotkanie mediacyjne wyglądało zupełnie inaczej. Elare weszła do sali konferencyjnej w towarzystwie Amelii Wolskiej, eleganckiej kobiety o stalowym spojrzeniu. Prawnik Marka, przyzwyczajony do zastraszonej i milczącej Elary, spojrzał na nią z wyższością.
Widzę, że znalazła pani nową reprezentację. Mam nadzieję, że ta pani wyjaśniła pani realia. Moja oferta jest ostateczna. Amelia Wolska uśmiechnęła się chłodno. Pan chyba nie zrozumiał sytuacji. To my teraz będziemy składać ofertę. A pańska, mówiąc delikatnie, jest obraźliwa i zostanie użyta w sądzie jako dowód na próbę zastraszenia i wyzysku mojej klientki. Marek i jego prawnik spojrzeli na siebie ze zdumieniem. Arogancja zaczęła ustępować miejsca niepewności. Amelia otworzyła teczkę i zaczęła metodycznie punktować. Przedstawiła dowody na emocjonalne znęcanie się ze strony Krystyny i Henryka. Miała nagrania rozmów, w których znajomi potwierdzali oszczerczą kampanię teściowej. Ale to był dopiero początek. Przejdźmy do kwestii finansowych, kontynuowała Amelia, a jej głos stał się jeszcze bardziej lodowaty. Twierdzą państwo, że moja klientka nic nie wniosła do małżeństwa. To ciekawe, bo mamy tu dokumenty potwierdzające, że 2 lata temu, gdy firma pańskiego ojca stała na skraju bankructwa z powodu fatalnej inwestycji, na jej konto wpłynął anonimowy przelew w wysokości 2 milionów złotych. Te pieniądze, poprzez serię dyskretnych transakcji, zasiliły kapitał firmy i uratowały ją przed upadkiem. W pokoju zapadła grobowa cisza. Henryk zbladł jak ściana, a Marek wpatrywał się w Amelię z otwartymi ustami. Skąd pani to wie? Wyjąkał Henryk. Mamy swoich specjalistów od audytu finansowego. Pieniądze pochodziły z funduszu powierniczego pani Elary. Skromnego funduszu, który założył dla niej jej ojciec. Był to prezent ślubny, o którym państwo nie wiedzieli, bo moja klientka nie chciała się nim chwalić. Chciała po prostu uratować firmę męża. Twarz Krystyny przybrała odcień purpury. Zdała sobie sprawę, że kobieta, którą przez lata traktowała jak ubogą krewną, w tajemnicy uratowała ich rodzinny majątek. Upokorzenie było niemal namacalne. To nie wszystko, dodała Amelia, dobijając ich. Dom, w którym mieszkali państwo młodzi, formalnie należy do państwa, ale to pani Elary sfinansowała jego gruntowny i bardzo kosztowny remont. Mamy wszystkie faktury. Wartość nieruchomości wzrosła dzięki temu o ponad 40%. Prawnik Marka próbował protestować, ale Amelia uciszyła go jednym spojrzeniem. Żądamy zwrotu pożyczki w wysokości 2 milionów złotych z odsetkami, połowy wartości domu oraz zadośćuczynienia za straty moralne i udowodnione w sądzie zniesławienie. Jeśli nie zgodzą się państwo na ugodę na naszych warunkach, spotkamy się w sądzie. A mogę panu obiecać, że moi klienci nie oszczędzają na środkach, gdy chodzi o sprawiedliwość. Wspomniałam, kim jest ojciec pani Elary?
W tym momencie drzwi do sali konferencyjnej otworzyły się i stanął w nich Julian Sterling. Nie powiedział ani słowa. Po prostu stał i patrzył na rodzinę, która skrzywdziła jego córkę. Jego obecność była potężniejsza niż jakakolwiek groźba. Henryk, który obracał się w kręgach biznesowych, natychmiast rozpoznał jednego z najbardziej wpływowych ludzi w kraju. Tytana finansjery, o którym krążyły legendy. Człowieka, który mógł zniszczyć jego małą firmę jednym telefonem. Zrozumiał, jak fatalny błąd popełnili. Zaatakowali nie cichą, biedną dziewczynę, ale córkę lwa. Podpiszemy wszystko, wyszeptał Henryk, unikając wzroku Juliana. Sprawa rozwodowa zakończyła się szybko i dyskretnie, dokładnie na warunkach Elary. Otrzymała wszystko, czego żądała, a nawet więcej. Ale to nie pieniądze były jej zwycięstwem. Było nim odzyskanie godności. W dniu, w którym opuszczała dom, spotkała Marka po raz ostatni. Czekał na nią przy drzwiach. Wyglądał na złamanego człowieka. Elaro, ja przepraszam. Nie wiedziałem. Gdybym wiedział. Przerwała mu spokojnie. Właśnie o to chodzi, Marku. Kochałbyś mnie bardziej, gdybyś wiedział, że mój ojciec jest bogaty? Szanowałbyś mnie bardziej? Twoja miłość była warunkowa. A ja zasługuję na bezwarunkową. Odwróciła się i odeszła, nie oglądając się za siebie. Po raz pierwszy od dawna czuła się wolna. Rok później Elare otworzyła własną galerię sztuki połączoną z kwiaciarnią. Było to miejsce pełne światła, kolorów i zapachu świeżych kwiatów. Połączyła swoje dwie pasje: miłość do sztuki i ogrodnictwa. Miejsce szybko stało się popularne, przyciągając artystów i miłośników piękna z całego miasta. Nie wróciła do luksusowego świata swojego ojca. Zbudowała własny, na swoich zasadach. Pieniądze z ugody zainwestowała w swój biznes i w fundację pomagającą kobietom, które doświadczyły przemocy ekonomicznej i emocjonalnej. Jej historia, choć nigdy nie opowiedziana publicznie, stała się dla niej źródłem siły. Pewnego popołudnia, gdy układała bukiet piwoni, do galerii wszedł jej ojciec. Uśmiechnął się, widząc ją tak szczęśliwą i pochłoniętą pracą. Wyglądasz pięknie, córeczko. Jesteś taka silna. Elare odwzajemniła uśmiech. Uczyłam się od najlepszych. Dziękuję, tato. Za wszystko. Wiedziałam, że zawsze sobie poradzisz. Czasami po prostu potrzebujemy, żeby ktoś przypomniał nam o naszej wartości. Stanął obok niej i razem patrzyli na tętniącą życiem galerię. Elare zrozumiała, że prawdziwe bogactwo nie tkwiło w milionach na koncie jej ojca. Tkwiło w sile, by podnieść się po upadku, w odwadze, by walczyć o siebie i w miłości, która nie stawia warunków. Straciła męża i iluzję idealnego życia, ale odzyskała coś znacznie cenniejszego: samą siebie.
A to był skarb, którego nikt nie mógł jej już odebrać. Jej nowa rodzina nie była oparta na więzach krwi z Markiem, ale na odnowionej, głębokiej więzi z ojcem, który pokazał jej, co znaczy prawdziwe wsparcie, i na społeczności, którą budowała wokół siebie artystów, klientów i kobiet, którym pomagała. W końcu była w domu.